Witamy Was. Dzisiaj jesteśmy akurat pod Netto. Będziemy robić zakupy na grilla. Będziemy testować, co tam mają dobrego. Mam nadzieję, że dużo jest fajnych, ciekawych rzeczy i możemy mogli sobie porównać do innych sklepów, co do tej pory próbowaliśmy. Tak, Kubuś?
Tak, zgadza się.
To co, lecimy do sklepu?
Lecimy.
To dobra. To widzimy się zaraz na grillu. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze i będzie wszystko ok. Jak widzicie, już jesteśmy na działce. Trochę pogoda nam się popsuła, ale już się naprawia, więc możemy śmiało grillować. Mamy szaszłyki indycze z cebulą i boczkiem. Też zobaczymy, porównamy je do wcześniejszych szaszłyków. Mamy kiełbaski na grilla. Też jestem ciekawy, jak one smakują. Mamy boczek rolowany, czyli te szaszłyki. Troszkę inaczej to wygląda, bo tutaj jest bardziej widocznych jest przypraw niż jakieś marynaty. I dwa rodzaje boczku. Boczek w marynacie słodko-pikantnej. Ciekawe, jak to będzie smakować. I boczek czosnkowo-imbirowy. To też jestem ciekawy, bo czosnkowo-imbirowy będziemy jeść, Kuba, pierwszy raz.
Pierwszy raz. I dlatego on jest taki choćby wyblakły.
Tak, dokładnie. Ale cienko pokrojony,
To najlepiej.
więc będzie fajnie chrupiący. Sprawdzimy to dla Was. Cenowo, no niestety zapomniałem rachunku albo go zostawiłem w samochodzie i będzie po prostu trudno go namierzyć. Grill nam się rozpala. I co, Kuba, zgrillujemy to i zjemy, tak?
ZjemyTo.
Zjemy, zjemy, oczywiście. Więc co, musicie chwilę poczekać, uzbroić się w cierpliwość, chociaż dla Was to będzie kilka sekund, dla nas będzie to dłuższa chwila, ale no musimy poczekać i będziemy to zaraz grillować. Trochę to trwało, ale możemy zacząć. Co, Kuba, proponuję od szaszłyków? Tym z indykiem, dobra?
Dobra.
To już Ci nakładam, trzymaj. Dobra, szaszłyki mamy nałożone, zaczynamy.
Próbuję.
Ogólnie nie lubię mięsa z indyka, ale te wchodzi. Bo indyk zawsze ma taki dziwny posmak, no nie? Czemu? Mi smakuje. A tobie?
Dziwne.
Dziwne. Bo to jest indyk. Indyka mało co w domu jemy, bo ja nie lubię indyka.
To boczek.
Boczek atakujemy. Nie, on jest za bardzo słony, moim zdaniem. Z
Dobra, masz rację.
Biedry był mniej słony. Tutaj za dużo przypraw i
Wszystkiego.
wszystkiego tak. I po prostu jest nijaki. Dawaj dalej boczek.
Ale...
Ten, co zrobimy na pół, co?
No dobra. I na pewno jest taki słony.
Trzymaj.
Dobra, to jemy.
To jest ten z imbirem.
Dobra.
Wiesz co? Ten mi smakuje.
Dobre.
Ten mi smakuje i to bardzo. Jest delikatny. Nie wyczuwa się tego imbiru i tego czosnku. Wydaje mi się, że jak na razie ten rodzaj boczku jest najlepszy. Dobra, to kolejny boczek kosztujmy. Teraz będzie słodko-ostry. Ja też sobie wezmę.
Okej.
O, jest tutaj. Taki większy kawałek.
Dobra, to już jem. Ale dobre.
Delikatnie ostry. Dobry. Dobry. Chyba najlepszy. Tak mi się wydaje, że Netto jak na razie boczek numer 1, Biedronka numer 2. A ty jak myślisz?
Też tak.
Ale chodzi o boczek w płatach, no nie? Bo ten zawijany na ten patyk to jest tragedia. Sama sól. Co nam jeszcze, Kuba, zostało? Po kiełbasce. Trzymaj, do rączki. Ja też skosztuję. To była biała kiełbaska surowa.
Dobra, jemy.
Ona jest maślana. Tak, oby masło w niej było. Nie jest zła, ale tu, Kuba, jak myślisz? Nie czuć takiego typowego mięsa, no nie? Czuć takie bardziej masełko choćby.
No.
Ale jest dobra. Lepsze niż z Lidla, czy tam z innych sklepów? Jak już tak daleko osoby, które nas jeszcze nie subskrybują, dotarły, to miło by było, żeby zostawiły.
Łapkę w górę pod tym odcinkiem i subskrypcję z dzwoneczkiem.
No i oczywiście też obejrzeli wcześniejsze odcinki, no nie, Kuba? Też warto obejrzeć. Dobra, kończymy ten odcinek, bo pojedliśmy wszystko. Podsumowując go, boczek w tych dwóch smakach, jak chodzi o płaty, numer 1, Biedronka na numer 2 jak na razie. Kiełbaska, spoko. Ten boczek zawijany na ten patyk to niestety nie wypał, za dużo przypraw, te przyprawy, wiadomo, one się zwęgliły. Tragedia. To jest tragedia. Jak chodzi o całą resztę, jest to naprawdę do powtórzenia i warto sobie akurat Netto to kupić. I tyle z naszej strony. Widzimy się następnym razem. Pozdrawiamy, pa.
Pa.